Siemaneczko, z tej strony Dawixon, witam Was w kolejnym odcinku na kanale. Dziś jest nowy event i wyszło SBC od dowolnego Ones to Watcha. Tak więc ja mam takiego Dembele z paczki i będziemy budować pod niego skład, by zyskać kolejnych. Będzie takich SBC 5, chyba że wyleci ktoś naprawdę dobry. Dobra, to ja buduję skład i będziemy się widzieć przy pierwszej paczce.
Dobra, mamy już ułożony.
Skład. Teraz otworzymy pierwszą paczkę. Przechodzę do sklepu i otwieram. Liczę na Ronaldo. Oczywiście Felipe Andersona nie pogardzę. Nie ma walkoutu. Ekrany są. A jest... Co? Kto to jest w ogóle? Kto to jest? Na początek FIFA by się nadawał, ale teraz to już nie ma się z takim kimś pokazywać. Dobra, to robimy kolejne. Dobra, mamy zrobione drugie wyzwanie. <clears throat> Wymieniamy. Przechodzimy do sklepu i będziemy otwierać. Oby walkout był. Dawajcie, dawajcie, dawajcie. No nie ma no. Znowu. Może któryś będzie Kanada, lewy pomocnik, Bayern. Davis. Też na początek FIFA by był kozakiem, ale teraz to... O, widzimy się, kiedy będziemy mieli trzeci skład. Mamy już trzeci skład, wymieniamy. Liczę teraz na coś dobrego. Dajcie mi to. I klikamy. Proszę o walkout. No i się muszę naprosić, bo nie ma. Kto teraz? Kto teraz? SPO. Kto? Bo Vaudebous. Nie znam. Widzimy się przy kolejnym wyzwanie za nami.
Kolejne wyzwanie.
Przepalamy ten skład. Będziemy otwierać paczkę. No i otwieramy. Serio. Oj, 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 oj. Chiny, napastnik. Kto to jest? Delay.
Szkoda gadać. O, widzimy się już przy ostatnim wyzwaniu. Robimy ostatnie wyzwanie. Przepalamy. Dowolny Ones to Watch ukończono. Liczę na walkout. Dajcie. Dajcie go, proszę. Proszę. Jest walkout chyba. Tak, to jest walkout, jest! Portugalia, Portugalia, Portugalia! No nie. No po prostu nie! Czemu to nie mógł być Ronaldo? Czemu? Och, Cancelo, ale no naprawdę, nie. Ile to kosztujesz, Cancelo? 200 nie. 100 tysięcy, no. Ale i tak, staty ma bardzo dobre. No i właśnie teraz mam problem, bo dzisiaj kolega właśnie mi trafił tego Ones to Watcha. Ale patrzcie. Pozycja. Prawy obrońca. Mam teraz tak. Auriera, bo on mi go właśnie też trafił. Cancelo, Mbabu i Rafinha. Rafinha raczej odpada, ale pomiędzy tymi trzema muszę wybierać. No nie. O, teraz mam dylemat. Piszcie, którego waszym zdaniem wziąć. Ostatni traf był udany, a więc to, co najważniejsze miało być, czyli walkout oraz wielki troll Portugalii. Dzięki za oglądanie, do następnego odcinka. Cześć!